Systemy informacji geograficznej to gromadzenie, wprowadzanie, przetwarzanie i wizualizacja danych przestrzennych. Abyśmy mogli rozpocząć pracę w GIS, musimy taką bazę informacji najpierw stworzyć. Oczywiście możemy wykorzystać do tego istniejące bazy informacji, takie jak na przykład stworzone przez naukowców Wydziału Nauk Przyrodniczych, bądź też ogólnodostępne bazy danych, jednak możemy również takie informacje zdobyć sami, wykorzystując do tego na przykład nowoczesne metody takie jak skaningi laserowe, czy też naloty dronem.
Często spotykam się z pytaniem, gdzie w codziennym życiu tak naprawdę można spotkać GIS? Odpowiedź jest krótka, ale jakże oczywista. GIS jest wszędzie. Tak, to prawda. Której gałęzi życia nie wzięlibyśmy pod lupę, tam możemy wykorzystywać metody i narzędzia GIS. Praca na warstwach ułatwia sporządzanie rejestrów danych i wykonywanie map.
Każdy student może należeć do Studenckiego Koła Naukowego GIS. Jest to koło założone w listopadzie 2013 roku, aby łączyć studentów zainteresowanych nowymi technologiami GIS lub po prostu w mniejszym lub większym stopniu zainteresowanych tą tematyką. Będąc członkami Studenckiego Koła Naukowego GIS, mamy możliwość przygotowania się oraz podejścia do egzaminu, jakim jest ECDL. W ramach Studenckiego Koła Naukowego GIS promujemy grę Geocaching. Jest to gra polegająca na szukaniu skrzynek w terenie przy pomocy odbiorników GPS. Promujemy tę grę zarówno na Śląskim Festiwalu Nauki w Katowicach, Festiwalu Nauki w Chorzowie, w szkołach oraz na naszym wydziale.